Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Dawid i słuchajcie, dzisiaj jesteśmy sobie koło kościoła pięknego w Łodygowicach. Takie tu są piękne okolice. Idziemy sobie do góry. Dzisiaj jest piękna, słoneczna pogoda, więc jest git.
Zaraz wam pokażę ten piękny kościół.
A jednak tu są bramy. O. Proszę bardzo, kościół w Łodygowicach. Piękny, zabytkowy. Zaraz wam parafię pokażę. Dużo ludzi tu jest strasznie.
Chodzi długą przez miasto.
Idziemy sobie, idziemy. O. Piękna parafia. <laughs> Ej, słuchajcie, jesteśmy sobie na górze. Ale tu nawet nie ma gdzie zrobić kalistenika.
No.
Czekajcie, zacznę. No i słuchajcie, znaleźliśmy w końcu miejsce. Jesteśmy na parkingu sobie takim. Idziemy sobie prosto. Słuchajcie, właśnie chciałem nagrać odcinek parku, ale za dużo tam dzieci jest. Choć niedziela, ale strasznie ich tam dużo. A tu jest piękny parking, na którym se można porobić jakieś pompeczki. Muszę sobie podpórkę jakąś znaleźć. Kurwa, wszędzie trawa tu rośnie. Tak tego nie zrobię. Muszę kamerzyście dać telefon. <laughs> No a więc dzisiaj, jak dobrze wiecie, kalistenika, pompeczki, przysiady, dobra rozgrzeweczka, więc zaczynamy. Na początek 10 pompeczek, a zwłaszcza jak ktoś nie umie poprawnych pompek, to musi sobie coś znaleźć i może sobie jechać na takim czymś. Albo jak jeszcze ktoś inaczej nie umie pompek, to jedzie sobie damskie. Damskie. Niedziela jest, trzeba być wyszykowanym i wysportowanym.
Teraz jakieś pajacyki też iść. Też po 10 wszystkiego. I co jest jeszcze w kalistenice? Coś takiego jeszcze było. Co tam jeszcze było? Już nie pamiętam.
Tak OW. Nie wiem, jak się to robiło, ale takie jakieś wiatraczki takie.
To jest właśnie na rozgrzewkę dobre.
Nie wiem, jak się te wiatraki.
Była. To jest na
Dobra, nie będziemy stać w jednym miejscu, idziemy dalej szukać jeszcze ładniejszych miejsc.
No właśnie, tu takie wysportowali. Idziemy szukać.
A więc żeby nam ten czas nie leciał, to i żeby na telefonie się nie blokowała pamięć, to musimy zatrzymać filmik.
Tak, musimy. Znaczy się, ja mam dużo pamięci.
A w sumie
W nowym telefonie.
mamy dwa telefony, więc można lecieć. Wszystkie są naładowane poprawnie. Teraz wyjdziemy mniej więcej na Tresną, dokładnie.
Nie, na bierną.
Czy na Bierną, dokładnie na Bierną, bo Tresa jest tam dalej.
Tresna jest tam dalej.
Tak, na Bierną wyjdziemy zaraz koło...
No i taka tu jest dróżka. Właśnie sobie idziemy po niej.
Jak już obiecałem mojemu przyjacielowi, że pójdziemy na tą wycieczkę, to pójdziemy.
Możemy iść popatrzeć w sumie w stronę tam Słowiana, co tam się zmieniło.
Słowian.
Albo wiesz gdzie? Tam pod komisariat.
No. Dupa, nie wzięliśmy tego. Piłki, bo się coś nagrało, jakiś fajny challenge z grania. A tak to?
Ktoś tu jedzie, więc zatrzymam, żeby rejestracji nie było widać. Dobra, już wracamy ponownie, gościu przejechał. <laughs>
No dobra. Mniej więcej już jesteśmy.
Słuchajcie, no.
Patrzcie się, tu se tak, tam daleko se taka rzeczka płynie.
Słuchajcie, jakby to było lato, to można by było iść nad jezioro.
Tam jest kościół, cmentarz, parking. Ale to chodźmy tam się popatrzymy, co tam.
Tutaj ich wyłączyli. Porobili. No tutaj się trochę pozmieniało.
No, nowa ulica, chodnik zrobili.
Pasy trochę odświeżyli.
Pasy są nowe. Trochę już, no, z rok mają. Tu jest kapliczka. Zaś idzie jakiś skurwysyn. Przepraszam, że przekląłem, ale
Bo wszystkiego się muszą. Tu mieszka ten nasz kolega.
tam mieszka właśnie, na tamtej ulicy mieszkał nasz kolega.
Znaczy mieszka chyba jeszcze.
Mieszka Ernest. Tu mamy jakąś firmę Drobut. Widzimy, że tam jest jakaś wełna. Tu mieszka Mamet.
No dobra ludzie, to może co? Teraz jesteśmy na tej drodze. Można odbić w lewo lub w prawo. Musicie wybrać swój kierunek. Gdzie byście wolali?
Ja stawiam, że pójdziemy w lewo. Ogólnie to sprawdzę, czy tu jest...
Pójdziemy w lewo i pokażemy wam starą komendę policji. Jakaś laska mnie obczajała, moi drodzy.
Właśnie.
Strasznie się patrzała.
Ale się ja nie chcę iść na podkomisara, bo to bieda. Ściska.
No ale
Popatrzę się, czy na Słowianie jest brama otwarta.
pokazać można.
Pokażę boisko.
Pokażemy wam.
Nie, zamknięta jest brama.
Ale może od drugiej strony by można, no.
Ale to nie ma co.
No bo pokażemy wam zjebany stadion.
Więc idziemy.
No może taki zjebany to on jest.
Idziemy po prostu pod...
Dobra, maskę mam, ale strasznie upieprzoną. Wolałbym iść tam do tej rzeki i wypłukać ją trochę z tego gówna. Nie wiem, kto ją nosił kiedyś, nie wiem w ogóle.
No. Słuchajcie, tam rzeczka piękna płynie. Dzisiaj to jest taki vlog, bardziej bym nagrał taki vlog, opowiadanie, trochę kalistenikę i w tym.
No niestety, Sławian pozamykany, moi drodzy, no chyba, że tam jest jeszcze jedna bramka i brama, no ale brama jest...
Ale to nie ma co wchodzić, bo jak tu jest zamknięta ta brama, no to już nie ma co wchodzić. Po prostu pokażę LKS Słowian Łodygowice.
No po prostu mogłem wziąć kleszcze, no. By się obcięło trochę. Potem bym sznurkiem zawiązał i powiem... No i nie wiem.
To nie ma co. Heniek.
No, golfem.
A więc LKS Słowian Łodygowice. Więc zakończę takie, jak wam się takie opowiadanie podoba, to sub, łapka i komentarz.
Bo znowu ludzie idą i...
Widzimy się na następnym odcinku. Cześć.